Zakończyliśmy transmisję mszy świętej z Bazyliki Watykańskiej.
Jan Paweł II jest dla mnie, choć go nie poznałem osobiście, to dziękuję mu bardzo za Światowe Dni Młodzieży, bo gdzieś to nas jednoczy i chyba dlatego też przede wszystkim tu jesteśmy, żeby dziękować mu za to wielkie dzieło. Także wydaje mi się, że to jest taki główny owoc, dlaczego tu jesteśmy.
Chcieliśmy też poczuć ten klimat, odwiedzić miejsca, w których był Jan Paweł II, bo ta osoba wywarła na nas szczególne wrażenie w naszym życiu. Jesteśmy małżeństwem 24 lata i tak żyjemy religijnie, staramy się wychowywać dzieci w tej wierze i dla nas to było takie ważne wydarzenie, żeby przyjechać tutaj. Zbieraliśmy się jakiś czas.
Nie wyobrażamy sobie, żebyśmy nie mogli go odwiedzić. On odwiedzał nas, jak żył, przylatywał do Polski. Osobiście byłam i w Krakowie, i w Siedlcach. No i wydaje mi się, że powinniśmy jako Polacy oddać mu hołd.